Cześć kochani. Dzisiaj jesteśmy w Bystrej Podhalańskiej jak zawsze, ale też i w Rudzie Śląskiej z Grzegorzem. Cześć Grzesiu. I Grzesiu dzisiaj się...
Cześć Sławku.
Cześć, cześć. I tak, i dzisiaj Grzesiu się podzieli swoim świadectwem nawrócenia. Będzie o wodzie żywej, <laughs> ale też nam opowie, jak trafił do naszego kościoła. Super. Grzesiu, zapraszam.
Cześć kochani, witajcie. Cześć Sławku, witaj.
Hej, hej.
Fajnie, że mamy taką możliwość. Sławuś, dzięki za to, co robisz. To jest mega fajna sprawa, naprawdę. Jestem wdzięczny za to, że mogę się podzielić historią. I będzie to historia, tak sobie myślałem, wiecie, dzisiaj Ania mówiła o tym płaszczu ojcowskim i dokładnie moja historia jest o tym. Moja historia jest o dobrym ojcu, o dobrym, kochającym ojcu. Tak mi dzisiaj dźwięczy w sercu to słowo ojciec i o znalezionym synu. I o znalezionym synu. A historia zaczyna się w Gnieźnie. <laughs> Lubię wspominać, bo mam sentyment. Sławek widział fragmenty
Tak, tak.
mojego sentymentu, miejsc mojego urodzenia. Jarek też widział, był bardzo blisko wioski, w której się troszeczkę wychowywałem. On był w Powidzu, a ja się wychowywałem w takiej małej wiosce Mielżyn, 3 km od Powidza. Tam się urodziłem. Przyjechaliśmy na Śląsk. A może jeszcze takie słówko dla osób, które mnie nie znają, to mam na imię Grzegorz, moja żona Klaudia. Mamy w domu jeszcze 18-letnią Esterę i poza domem już jest Jakub z żoną Paulinką i Sara z mężem Tymkiem, a więc mamy 5 dzieci. To tak bardzo, bardzo pokrótce, jestem emerytowanym górnikiem jeszcze, o tak powiem. I pracuję na dzień dzisiejszy w domu seniora, a więc mam bardzo fajną pracę, bardzo sobie to cenię i jestem Bogu wdzięczny. Przyjechaliśmy na Śląsk w 70 roku. Miałem wtedy niecałe 2 lata. 2 lata. Moja mama przyjechała za moim tatą, mój tata tu przyjechał za pracą. A więc tak sobie żartowaliśmy przed tym nagraniem o Hanysach i Gorolach. <laughs> A więc ja jestem Gorolem, ale czuję się Hanysem. Bardzo lubię tutaj być. Bardzo lubię Śląskogotka, co niektóre osoby mogły to zauważyć. No właśnie i zamieszkaliśmy na Śląsku.
I kiedy tak się zastanawiałem nad tą historią moją, to takie, wiecie, kiedy sięgam pamięcią do tej rzeczywistości, którą pamiętam, to mam takie trzy rzeczywistości, tak powiem, takie trzy sfery. I pierwsza to bardzo ważna dla mnie, to jest nieobecność mojego taty. Niestety moim rodzicom relacja się nie udawała. Mój tata był zawsze nieobecny. To niesamowite podciśnienie wywoływało w moim życiu. To pierwsza sfera, nieobecność mojego taty. Głębokie pragnienie bycia z moim tatą. Druga sfera to taka sfera, wiecie, już jako dziecko doświadczałem tego, czego w sobie nie lubię, a co mnie ciągnie. A więc już jako dziecko doświadczałem tego kontrastu pomiędzy tym, jak jest, a jakbym chciał, żeby było, jaki jestem, a jakim chciałbym być. A trzecia to jest, ja się śmieję, urodziłem się z pragnieniem grania na gitarze. Urodziłem się z pragnieniem grania na gitarze i to ma bardzo wielkie znaczenie, okazuje się, w moim życiu. Pierwsze ziarno Ewangelii do mojego życia zasiała pani katechetka na lekcji religii. Miałem wtedy chyba 6 lat, lekcje religii były przy kościele. Wiecie, i ona powiedziała takie słowa kiedyś na lekcji religii: Bóg jest kochającym ojcem. To było 50 lat temu. To, że to jest tak żywe w moim sercu, świadczy o tym, jakie to naprawdę miało znaczenie, wiecie. Jakie to miało znaczenie, jakie to ziarno dobrej nowiny miało znaczenie dla mojego życia, trafiło na glebę, która była stęskniona i spragniona tej wody żywej, o której powiedziałeś, Sławku. Była stęskniona i spragniona. Jako dziecko, teraz to widzę, ale wtedy tego nie mogłem wiedzieć, przeżywałem takie stany mikrodepresyjne, czy jak je nazwać, doskwierała mi bardzo mocno samotność. Do tego stopnia, że po prostu dosłownie czułem, jakby mi ktoś wkręcał duszę w imadło. I to było pierwsze ziarno Ewangelii. Bóg jest dobrym ojcem. Mieszkaliśmy na terenie szpitala. Sławek mógł też kiedyś zwiedzić na rewir mój ulubiony.
Tak, dokładnie.
Fajne miejsce, taki mój azyl do dzisiaj. Chodzimy tam z Bambo na spacery do parku.
Ja dopowiem, jeżeli pozwolisz, to miejsce często zwiedzamy na modlitwach, które niedługo wrócą.
To się zgadza, stamtąd możecie usłyszeć piękne śpiewy i trele ptaków. <laughs> Tak, mieszkaliśmy na terenie szpitala. I tam była kaplica szpitalna, do której przychodzili młodzi ludzie z gitarą.
Grali na gitarze i śpiewali. Wiecie, to miało wielkie znaczenie, okazuje się. Mnie ciągnęło bardzo do tego. I dałem się zaprosić w wieku 14 lat na spotkanie oazowe. Nie znając nikogo, idąc tam pod wielkim jakimś lękiem, poszedłem na spotkanie oazowe, zostałem tam bardzo mile przyjęty, trafiłem do wspólnoty oazowej, pojechałem na swoje pierwsze rekolekcje pierwszego stopnia i tam usłyszałem dobrą nowinę, która mówiła o tym, że Jezus oddał za mnie swoje życie. Nie wiedziałem tak do końca, co to znaczy, ale jedno wiedziałem na pewno, że skoro ktoś z miłości oddał za mnie swoje życie, to ja chcę swoje życie oddać Jemu. Tam, mając 15 lat, przyjąłem Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela i postanowiłem Mu służyć. Dostałem pierwszą Biblię. Wiecie, wow, mam taki sentyment do tego, nie przygotowałem, ale wiecie, mam ją tutaj gdzieś pod ręką. Drugie wydanie Tysiąclatki. Nie wiedziałem w ogóle, że można mieć Biblię własną. Mój animator, wtedy kleryk pierwszego roku seminarium, powiedział mi, wyjął swoją, wracaliśmy wtedy z rekolekcji, wyjął swoją Biblię, napisał mi na niej: Grzegorz, kiedy będziesz czytać tą Biblię, pamiętaj, to Bóg mówi do ciebie. I mi ją wręczył, wiecie, no po prostu wow, nie? Wiatr w żagiel, postanowiłem Bogu służyć na oazie, spotkaliśmy się z Klaudią, mieliśmy oazowe wesele i ślub, żyliśmy według tych ideałów. Tam usłyszeliśmy też kerygmat, który bardzo pięknie opowiedział nam Michał. Serdecznie polecam. Cztery prawdy życia duchowego opowiedziane przez Michała bardzo pięknie w kazaniach niedawno wygłoszonych. Tam usłyszałem cztery prawdy życia duchowego i bardzo, bardzo chciałem Bogu służyć. W 2000 roku, idę na skróty, żeby nie zagadać naszego spotkania, w 2000 roku, mając 32 lata, wywaliłem się, potykając się o swoją grzeszność, słabość i niewystarczalność, tak jak nigdy wcześniej. Okazało się, że dotknąłem tego miejsca, które brzmi w takim prawidle: chcieć to nie znaczy móc. Okazało się, że ja po prostu nie mogę. Ja nie potrafię tak Bogu służyć, jakbym chciał. Ja nie potrafię Mu tak służyć, jak On by chciał. Ja nie potrafię kochać. Jak gdyby zaprzeczyłem wszystkiemu temu, grzesząc, w co wierzyłem i tak naprawdę co wyznawałem i co chciałem robić.
Zwątpiłem w to, że można mi wybaczyć, ale usłyszałem słowa Davida Wilkersona, który opowiadał swoje świadectwo, a okazało się, że każde ze słów jego świadectwa było o mnie. Zachęcony tym, że skoro taki mąż Boży mógł upaść i Bóg go podniósł, to może i dla mnie jest szansa. Upadłem w pokoju naszego syna na kolana i zacząłem wołać o ratunek. Przyszła woda żywa. Przyszedł ratunek, Bóg mnie podniósł, napełniając moje serce. Nie wiedziałem, co się dzieje. Nie potrafiłem tego nazwać. Wiedziałem jedno, że jak potem otworzyłem list do Galatów, to już wiedziałem, że owocem ducha jest pokój, miłość, radość, cierpliwość. I wiedziałem naprawdę, że to jest jego owoc, że to nie ja mogę to wygenerować. Łącznie z tym na dole w kopalni, kiedy otworzyłem Biblię, Duch Święty jednym wersetem z listu do Hebrajczyków przekonał moje serce o tym, że jestem człowiekiem zbawionym, uratowanym. I to jest taki werset, który mówi, on jest szczególny. Dzięki krwi Jezusa mamy wstęp do świątyni. Drogą nową, żywą.
Amen.
Amen. Wiecie, ja nie potrafię tego oddać słowami, ale po prostu byłem tak szczęśliwy, że jestem w niebie. Byłem tak szczęśliwy, że jestem w niebie, że po prostu wow, spontanicznie zacząłem pytać Pana Jezusa: Panie, co chcesz? A on mnie też zapytał, czy pójdziesz dokądkolwiek cię poprowadzę? Zacząłem szukać swego miejsca. Zacząłem szukać swego miejsca w kościele. Znalazłem swoje miejsce w małej ewangelicznej wspólnocie. 12 listopada 2000 roku wszedłem do jeziora i publicznie wyznałem Panu Jezusowi, że Go kocham i że chcę odpowiedzieć na Jego miłość, że chcę z Nim żyć. Ochrzciłem się. I to był piękny czas życia w pewności zbawienia, w radości zbawienia, ale było pewne ale, które się zaczęło pojawiać. Mianowicie doświadczałem i mówię to też dlatego, że może ktoś z was doświadczy takiej sytuacji niekiedy. To zaczęło mi towarzyszyć takie poczucie niewystarczalności, że ciągle robię czegoś za mało, że ciągle robię coś nie tak. Wiecie, i tak często miałem do siebie pretensje o to, że za mało czytam Biblii, chociaż czytałem sporo.
Że za mało się modlę, za późno wstaję, że wiecie, że uświęcam się w stopniu niewystarczającym. Towarzyszyło mi to dosyć często i pojawił się taki moment, nie wiedziałem, że taki moment kiedykolwiek zaistnieje w moim życiu, mianowicie w 2017 roku, czyli to tak 17 lat od mojego chrztu, przepraszam, w 2011 roku, 11 lat, wróciliśmy z Podkarpacia i wiecie, doświadczyłem takiej wewnętrznej pustki. Zacząłem się strasznie bać tej pustki, zacząłem szukać w swoim życiu, wyznawać grzechy. Przyszło mi takie przekonanie, takie podejrzenie, że może Bóg już się zniechęcił do mnie tą moją taką niewystarczalnością. I przyszło takie przekonanie, że Bóg mnie opuścił. Za tym przekonaniem przyszło przekonanie, że może popełniłem grzech przeciwko Duchowi Świętemu, potem takie przekonanie, że go popełniłem i potem przekonanie o tym, że jestem potępiony. Nie pomyślałbym nigdy, że można z pewności zbawienia dostać się do pewności potępienia.
No.
Mówię to dlatego, że spotykam osoby, które doświadczają podobnych stanów, wiecie, i dzisiaj dzięki Bogu mogę też takie osoby jakoś wspierać i po prostu towarzyszyć im. To są bardzo trudne miejsca. 8 lat piekła. 8 lat piekła, byłem na lekach, 3 psychiatrów, terapia grupowa, niemożność pracowania zawodowo przez prawie rok. Generalnie bardzo trudne do zrozumienia przez moich bliskich, przez moją wspólnotę. Bardzo trudny czas. Bóg jest wspaniały i dobry. Jest dobrym ojcem. O tym jest dzisiaj. Wiecie, i Bóg wytrącił mnie z tej traumy. Inną traumą zachorowała nasza córka. I Pan Bóg przestawił zwrotnicę w moim życiu na to, żebym jej pomógł, żebym ją wsparł. Odwróciłem się od siebie, od swojego potępienia, wspierając naszą córkę, moją żonę. I Pan Bóg zaczął swoim duchem powiewać do mojego życia, wywiał z mojego życia przekonania o potępieniu, a wrócił z przekonaniem o zbawieniu, o ratunku. Jestem mu za to bardzo wdzięczny. Naprawdę nie mam słów.
I teraz zmierzam do tego miejsca, że jesteśmy razem. Kochani, kolejny zaskok. Kolejny zaskok. Pan Bóg nie przestanie mnie zadziwiać do końca życia. Gdyby ktoś kiedyś powiedział mi, że będziemy w kościele, tak jak ze Sławkiem, bardzo często na sposób online, no byłem pierwszy, który byłby przeciw. <laughs> Wiecie, ale Pan Bóg jest niesamowity. Pandemia, która była bardzo tragicznym wydarzeniem, bardzo tragicznym dla wielu, sprawiła także, ale że pozamykały się różne drzwi, otworzyły się różne okna. Otworzyło się okno, które nazywa się ICF. ICF Bydgoszcz. I pewnego dnia, kiedy drzwi kościołów były zamknięte, moje dzieci siadały do transmisji i zaprosiły mnie do wspólnego oglądania transmisji z kościoła, który brzmiał bardzo dziwnie. ICF. Pomyślałem sobie bardzo podobne do CIA albo do FBI. Wtedy pamiętam, jak dziś Michał mówił kazanie na temat plag egipskich. To był 2020 rok, marzec. Potem była kawiarenka internetowa. Kiedy klikałem w to dołącz na spotkanie, to z takim drżeniem serca, powiem wam. <laughs> Ale zadzierzgnęły się przyjaźnie, poznaliśmy się ze Sławkiem przez komentarze na... A więc wszystko jest ważne, kochani, wszystko jest ważne, każde słowo ma naprawdę wagę. Przez komentarze na czacie z naszych nabożeństw, przez pozdrowienia, potem, wiecie, przez słowo za słowem, potem spotkanie. Poznaliśmy się osobiście, a więc znamy się z wieloma z was osobiście, co lubię najbardziej oczywiście, ale cenię sobie to bycie także online i jestem naprawdę Panu Bogu bardzo wdzięczny za to, jak On jest mądry, jak wspaniale działa i że postawił nas w tym miejscu. I tak lądując i kończąc, ja chcę powiedzieć, że bardzo dziękuję Bogu. Tato, dziękuję Ci za to. Dziękuję Ci za to z głębi serca, że możemy być razem, że mam wspólnotę, w której czuję się jak w domu. Dom to jest dla mnie bardzo ważne miejsce. Dziękuję Ci za to, że możemy do Ciebie razem mówić Ojcze nasz i że łączy nas tak wiele, łączy nas ciepło Twoje, łączy nas ciepło wspólnego mieszkania. Drodzy, cieszę się, że możemy być z Wami. Cieszę się, Sławku, że mogę być z Tobą. Cieszę się, że możemy iść w tej drodze, kochać Pana Boga całym sercem, całą duszą i kochać bliźniego jak siebie samego.
I serdecznie.
Amen. Amen.
Amen.
Fajnie było, Grzegorz, posłuchać Ciebie. Kochani, kończymy, lądujemy, jak Grzegorz powiedział. I tak, pamiętajcie, że jakiekolwiek oskarżenie idzie, to nie od Pana Boga. Wszystkiego dobrego. Cześć.
Dzięki, dzięki. Dobrego. Z Bogiem. Pa.
Hej.